Łukasz niestety nie był dla mnie mężczyzną do stałego związku. Ciekawe? Posłuchajmy dlaczego. Był rozchwiany emocjonalnie,
Co się stało z mężczyznami?
często płakał,
Co się stało z mężczyznami?
lecz dawał mi dużo atencji.
Co się stało z mężczyznami?
Dlatego utrzymywałam ten kontakt. Panowie, no, czysta poezja. Czy ja muszę więcej tłumaczyć? Nie nadawał się, bo był emocjonalny i płakał, ale utrzymywałam kontakt, bo był orbiterem, który dawał dużo atencji. Za darmo. Którą to atencję powinnam czerpać od swojego mężczyzny. Panie, które dotrwały i słuchają, jeśli chcecie być z kimś w związku, to wszystkie ogony odcinacie. Ogony. Kluczem do tego, żebyście znalazły związek, jest to, że musicie czuć wewnętrznie, potrzebować tego związku, potrzebować mężczyzny, potrzebować atencji, która idzie od tego mężczyzny. Nie dostaniecie, nie, nie będziecie tego czuły, jeśli atencja płynie z każdej strony. Musicie chcieć tej atencji, bo jej nie macie. Musicie chcieć tego seksu, bo go nie macie. Bo nie możecie się spotykać w tym czasie z kim innym, bo nie macie tej chęci, żeby kogoś poznać. Po co masz wyjść i się malować, skoro zadzwonisz do Oskarka i on przyjedzie? Nie czujesz tej potrzeby, jesteś zaspokojona na tym poziomie. Chcesz się do kogoś przytulić? Dzwonisz do Łukaszka, a Łukaszek przyjeżdża i przytuli. Chcesz pogadać na to, jacy faceci są niedobry, niedobrzy, to pogadasz. Jeszcze do tego możesz sobie wyjść i, i dopaść seksu z jakimś przygodnym facetem. A czas leci. Więc jeśli kobiety chcą spotkać kogoś, do kogo poczują prawdziwą miłość, to nie mogą się spodziewać, że będą miały wszystkie atrakcje związane z facetami, czyli ten zapewnia bezpieczeństwo, ten naprawy, ten przysługi, ten prezenty, ten kwiaty, ten rozmowę, ten atencję, u tego mogę się wypłakać, a z tym mam seks. I z tym. Tak się nie uda. Trzeba czuć potrzebę i chęć jej zaspokojenia. Wtedy ten ktoś, kogo spotkamy, który nam da część z tego, bo pewnie nie wszystko, będzie tym najważniejszy.